Witajcie panny na kanale Kate Witch Tarot. Mam dzisiaj dla Was przesłanie, kochani, na pierwszy tydzień listopada. I chciałam od razu na początku Was przeprosić, że chwilę mi się zeszło z tymi rozłożeniami teraz tygodniowymi, równocześnie i dla Waszego znaku, ale naprawdę opuściły mi jakoś siły, energia zupełnie mi uciekła. Nie wiem, czy to dlatego, że właśnie był ten, ta pełnia księżyca, czy z jakiegoś innego powodu. W każdym <laughs> razie możecie sobie wyobrazić, jak normalnie włączam sobie Mozarta, żeby się skupić, to tym razem słucham Depeche Mode, <laughs> więc zupełnie strasznie duża różnica w, w związku z muzyką, ale, ale dajemy radę, wracamy, także cieszę się bardzo, że jesteście tu ze mną, dziękuję Wam za to i przechodzę, nie przedłużam do Waszego rozłożenia, kochani, na ten tydzień. I drogie panny, taki pierwsze takie zdanie co do tego rozłożenia, na pewno tutaj te Wasze realne uczucia spotkają się w tym tygodniu z iluzjami i romantyzmem, dlatego że macie kartę Słońca i macie kartę Księżyca, więc one są zupełnie tak jak dzień i noc, wiadomo, jak się różnią, to już możecie sobie wyobrazić. Ale cały tydzień wygląda bardzo sympatycznie, bardzo ciekawo, interesująco, więc mam nadzieję, że tutaj każdy z Was znajdzie cokolwiek dla siebie, jakiś detal, jakąś może wskazówkę, bo wątpię, że będzie to rezonowało w obecnym czasie, jak sami zresztą wiecie. Dobrze, zaczynam od pierwszej karty i tutaj macie, kochani, kartę pięciu kielichów. Pięć kielichów, kochani, zaczyna, to jest karta, która zaczyna właśnie to wasze przesłanie na ten tydzień. W związku z czym tutaj jest w tej karcie też rozczarowanie. Tutaj jest jakaś niechęć do działania. Coś was jakby chwilowo tutaj przybiło, może zmartwiło. Czasami w takich sytuacjach trzeba chwilę jakby poświęcić na to właśnie takie danie sobie czasu na to, żeby się właśnie jakby postawić do pionu, trochę właśnie spędzić tego czasu na tym, na tym smutku. To, to też jest czasami potrzebne. Ale w związku z tym też pamiętajcie o tym, żebyście tutaj nie tkwili w tej sytuacji zbyt długo, dlatego że im dłużej się tkwi w takich sytuacjach, tym dłużej i ciężej z tego później wyjść, więc jakby zachowajcie tą równowagę, bo każdy ma lepsze i gorsze dni, ale właśnie o to chodzi, żeby z tego się jakby w porę podnieść i żeby to was więcej tutaj nie wciągało właśnie w tą drugą stronę niż tak naprawdę tego potrzebujecie. Teraz następną kartę i mam nadzieję, że właśnie posłuchacie tego. Tutaj macie kartę Słońca, więc tu jest naprawdę promyk czegoś nowego, czegoś bardzo pozytywnego na ten tydzień dla Was, kochani. Tutaj macie jakąś optymistyczną nowinę, która tutaj do Was zmierza. Na pewno będzie radość z bycia z kimś z Waszego otoczenia, takimi osobami, które bardzo Was wspierają, z którymi się bardzo zawsze chętnie spotykacie, na które zawsze możecie tutaj liczyć, kochani. Karta Słońca to jest naprawdę bardzo mm, krok, po pierwsze od dopełnienia, ponieważ to jest jakby dziewiętnasta karta tych wielkich arkan, która mówi o tym, że tutaj już się coś zaczyna dopełniać i jesteście tak naprawdę bardzo blisko właśnie zakończenia jakiegoś etapu w waszym życiu, czegokolwiek to będzie dotyczyło. Na pewno też tutaj właśnie przyniesie to wam dużo satysfakcji, dużo pozytywów i to słońce właśnie tutaj da wam też dużo energii na to, żebyście właśnie tak spokojnym krokiem dotarli do tego końca i mogli zacząć wszystko od początku, czy też jakby najpierw w pierwszym etapie się cieszyć z tego, co tutaj uzyskaliście w tym, w tym zakończeniu tego. A teraz następną kartę macie, kochani, osiem kielichów i ta karta mówi o tym, że w tym, w tym momencie tutaj będziecie podejmować jakąś bardzo ważną decyzję w waszym życiu. Przeważnie to jest taka właśnie dramatyczna, powiedzmy, decyzja o odejściu ze związku lub też z pracy. Tutaj te dwie rzeczy na pewno się bardzo zarysowują. Może to będzie właśnie jakieś wycofanie generalnie z czegoś, co wam nie służyło. Może już się tutaj właśnie męczyliście z tym wszystkim i jakby biliście z myślami, że już macie dość, że już musicie w końcu z tym skończyć, a, ale jednak jeszcze tkwiliście w tym. W tym momencie już przyszedł moment, że ta decyzja jest jakby nieunikniona, abyście właśnie dla swojego zachowania tych emocji w, w, tak, w takiej normie, żeby tutaj właśnie się coś gorszego nie działo, właśnie musicie jednak coś postanowić, ruszyć dalej, zostawić to, co właśnie nie było jakby dla was bardzo jakby budujące i za sobą. A więc tutaj na pewno w tej karcie ośmiu kielichów to, to się zarysowuje. Tutaj na pewno będzie jakiś właśnie odejście od relacji, bo to są kielichy, więc tutaj na pewno jest tak, że już to wam nie służyło. Tutaj nie mieliście, nie czerpaliście po prostu już jakby energii z tego, radości i, i już się nie rozwijaliście w tym momencie. Tutaj to otoczenie wasze może się bardzo Wam dziwić, dlatego że tak jakby z pozoru wyglądaliście na bardzo tutaj zgranych, zgraną parę, zgrane, taką osobę, która, której właściwie nic nie brakuje w tym życiu, a jednak e, robiąc tą decyzję, tutaj będzie du- duże zaskoczenie e, wywołacie właśnie w tym e, waszym otoczeniu wśród znajomych, rodziny i nikt nie będzie jakby mógł was zrozumieć, ale, ale chyba w tym momencie to będzie najlepsze, co możecie zrobić. A może to będzie się łączyło właśnie z, ponieważ tutaj mamy kartę kochanków, więc może to będzie się łączyło z jakby nowym uczuciem, które już tutaj się w waszym życiu pokazało i nie byliście może jeszcze pewni, nie byliście zdecydowani, nie mieliście może jakby sumienia, żeby jeszcze odejść z tego, chcieliście to tak utrzymywać sztucznie, a w tym momencie już tutaj jednak stwierdzicie, że dos-, dosyć tego i chcecie jakby sami też czerpać tutaj radość w tym swoim życiu. Na pewno tutaj będzie jakieś odnalezienie drugiej osoby, takiej, która tutaj właśnie da wam to, czego tutaj oczekujecie. Może to być partner, może być to właśnie kochanek, może być to też jakaś osoba, która naprawdę tutaj, z którą wam się dobrze jakby dogaduje. Po pierwsze, macie naprawdę ogromne zrozumienie i bardzo jakby taką porozumienie, ale takie właśnie na, na poziomie takiego właśnie i romantyzmu, i takiego generalnie wsparcia drugiej osoby. Karta kochanków to jest na pewno zawsze jakaś osoba też trzecia i w naszym związku, więc tutaj może też być tak, że nie będzie to najłatwiejsza relacja, ale jednak będzie Wam tutaj przynosiło dużo wsparcia w związku z tym. Następną kartę, kochani, macie kartę sześciu monet. Karta sześciu monet, kochani, to mówi o tym, że na pewno tutaj będzie jakaś pomoc lub oferta finansowa w tym tygodniu. Karta wsparcia, tu jest karta wymiany, tu jest do, dobra karma w tej karcie. To, co już tutaj w waszym życiu być może w przeszłości się zdarzyło, kiedy wy właśnie udzielaliście tej pomocy komuś, kiedy wy udzielaliście jakiegoś, jakiegokolwiek wsparcia, nie tylko finansowego, ale w ogóle, to do was zaraz wróci. Może właśnie się znaleźliście w takim momencie, kiedy potrzebujecie kogoś, kto wam jakby tutaj powie dobre słowo, powie, że dobrze robisz, powie, że możesz na mnie liczyć, jestem tutaj. Na pewno w tej karcie macie tutaj powrót właśnie tego Wsparcia od otoczenia. Tu jest naprawdę duże, duża wymiana, taka na poziomie finansowym, uczuciowym, także tutaj na pewno nie będziecie sami w tym momencie, jeśli to rzeczywiście tutaj była jakaś ciężka decyzja dla Was i znaleźliście się w takim momencie życia, że tej pomocy potrzebujecie. W sześciu monetach pamiętajcie o tym, że tutaj nie ma nic złego ani wstydliwego w tym, żeby zapytać o tą pomoc, więc nie czekajcie zbyt długo, nie każcie się ludziom domyślać, po prostu zapytajcie, powiedzcie to głośno i na pewno zna- znajdziecie tą pomoc, bo ta karta o tym mówi. Tak jak już powiedziałam na początku, że tutaj macie właśnie zderzenie światła i nocy i tutaj macie kartę księżyca, więc księżyc to jest też karta znaku zodiaku ryb, jeśli dla Was to by było właśnie istotne. A w, w słoneczku macie lwa, a w, tutaj w karcie um, kochanków macie bliźnięta, jakby, jakby jeszcze to było potrzebne oczywiście. I w księżycu to zawsze znajdziecie jakiś symbol właśnie takiej głębokiej bardzo intuicji. Tu jest taka intuicja, która drzemie w nas, której, którą mamy tak naprawdę już od urodzenia, tylko po prostu ona się jakby ujawnia w takich ekstremalnych momentach naszego życia. I tutaj może właśnie przyszedł taki dzień, taki, taki moment, taki czas, kiedy właśnie będziecie musieli jej użyć. W księżycu jest bardzo duża wrażliwość i właśnie dzięki temu tutaj ta intuicja się jakby bardziej ujawnia. Też jest tutaj dużo romantyzmu, ale i, i te iluzje właśnie, którymi może lepiej się nie karmić, dlatego że kiedy nadejdzie ten dzień, to wszystko już będzie wyglądało zupełnie inaczej niż właśnie podczas tej nocy. Podczas nocy wyolbrzymiamy wiele rzeczy, dużo nas tutaj nakręca, wiele myśli i nam się wydaje, że coś wygląda zupełnie inaczej niż tak naprawdę jest. Więc może tu trzeba też i wyjaśnić niektóre rzeczy, aby właśnie nie, nie błądzić, ok? Nie starać się tego bardziej zakręcić niż to jest tak naprawdę potrzebne. W karcie księżyca starajcie właśnie się kierować tą waszą intuicją, to co wam najbardziej tutaj podpowiada, to co najbardziej tutaj dla was jakby działa na was, ok? A tutaj na pewno ten, ta intuicja was nie zawiedzie, a wręcz wskaże wam tą, tą właściwą drogę, która może nawet właśnie Mimo tego, że przy świetle dnia wszystko zupełnie inaczej wygląda, właśnie kiedy używamy intuicji, możemy jeszcze głębiej w siebie zajrzeć i nawet siebie samych jakby więcej poznać, co będzie jak, jak najbardziej pozytywne w, w tym naszym, w tym naszym życiu. Następną kartę macie, kochani, Asa Buław, więc tutaj na pewno będzie jakieś zauroczenie, na pewno będzie jakaś nowa miłość, tu jest nowa pasja, tu jest na pewno duże uczucie, duży romantyzm. Naprawdę tutaj będzie coś uniosłego i e, nawet jeśli to będzie trwało tylko chwilę, przyniesie Wam naprawdę dużo tutaj radości i jakby zadowolenia, ale takiego ekscytującego. Naprawdę coś tutaj Was jakby podniesie na duchu i choćby nawet to właśnie miało trwać tylko chwilę. Tutaj poczujecie jakiś impuls w tej karcie, tutaj przerodzi się to w jakąś chęć działania. To będzie bardzo owocne, nigdy nie byliście tutaj bliżej tak naprawdę osiągnięcia celu w waszym życiu i potrzeba tylko tego jednego konkretnego kroku i tutaj powinno wam to przynieść naprawdę dużo pozytywu, więc nie czekajcie zbyt długo, dlatego że asy mają bardzo potężną energię, ale tak samo szybko jak ona przychodzi, tak szybko może uciec i w takim zagonieniu życia możemy tego nawet nie zauważyć i po prostu będzie trzeba czekać na następną szansę, którą nam ten los właśnie tutaj przyniesie. A ostatnia karta z waszego rozłożenia, kochani, to jest karta Pazia Buław. I Paź Buław właśnie mówi o tym, że tutaj możesz być trochę przerażony w tym tygodniu. Może nie będziesz tak jakby przekonany do tego, czy dobrze robisz, czy tutaj dobra decyzja zaświtała w twojej głowie. Może właśnie to będzie was jakby powstrzymywało od tego podjęcia tego kroku do przodu, tego, tego nowego wyzwania tutaj, ale też właśnie zmiany otoczenia swojego. Otoczenia, które właściwie było dla was bardzo korzystne, bardzo tutaj wspierające, ale jednak już tutaj jakby się nie rozwijaliście dalej, a jeszcze nie jesteście na takim etapie życia, że macie się już za jakby tym zadowolić, ok? Więc tutaj w paziu będzie poszukiwanie czegoś nowego, nowej drogi, nowych pasji, nowej pracy być może, na pewno jakichś nowych tutaj doświadczeń. A może to być też właśnie dla Was jakaś nowa osoba, która zmierza do, dla singli, w szczególności nowa osoba, która tutaj Wam um, zmieni życie trochę. Na pewno tutaj przyniesie coś nowego, jakiś powiew młodej energii i da Wam to równocześnie jakąś szansę na na rozwój, na, na siebie samego, na tutaj znalezienie właśnie tego swojego drugiego ja i radość czerpania z tego. Teraz karta ze spodu talii, macie tutaj zranienie dziesięciu mieczy, które mówi o tym, że właśnie czasami dochodzimy już do takiego momentu, że nie chcemy już walczyć, nie chcemy już się jakby opierać, już czas jest na to, żeby tutaj się poddać, niech to się już zadarzy i uwolni nas od tego, tego, co nam tutaj właśnie nie służy, co nas tutaj jakby powala na nogi. Nie bierzcie zbyt dużo na siebie w tym tygodniu, na pewno tutaj nie będzie wam lekko, ale w karcie dziesięciu buław dajecie radę, mimo ciężaru, dajecie radę, cały czas jesteście silni i się nie poddajecie, więc tak trzymajcie, mimo tego, że e, może to nie jest najłatwiejsze, łatwo się mówi, a gorzej robi, ale w, macie już ostatnią kartę, o którą wam powiem, macie dziewięć kielichów, która mówi o tym, że na pewno tutaj przyjdzie sukces w tym tygodniu, albo na pewno to będzie zaczątek sukcesu i zasłużona nagroda. Także warto będzie tutaj jakby spiąć się w tym działaniu waszym, kochani, tak jak właśnie ten as mówi, że trzeba działać. Tyle mam przygotowane dla Was, kochani. Mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie odrobinę tutaj um, czegokolwiek, jakieś wskazówki na ten tydzień. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymam za Was kciuki, życzę wszystkiego dobrego. Dbajcie o siebie, kochani, jak zawsze. Oraz subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, jak zawsze. <laughs> Polecam się, kochani, do usłyszenia.